Dzień dobry. Dziki. Co tam u was ciekawego słychać? Dajcie znać w komentarzu, a pamiętajcie, że czytam komentarze i staram się na nie w większości odpowiadać. A dzisiaj porozmawiamy sobie na kolejny bardzo ciekawy temat związany z konsolą PlayStation 5, a dokładniej o jej tak zwanym trybie turbo, który konsola po prostu posiada. Tak więc zaczynamy, bo jest sporo ciekawych tematów z tym właśnie zagadnieniem związanych, więc będzie się sporo działo. Zapewne wszyscy jesteście zadowoleni wydajnością konsol PlayStation 5. My również. Oczywiście nie sposób nie porównywać jej do produktu Microsoftu, który okazuje się być jeszcze bardziej różną konstrukcją aniżeli konsola Sony. Wszyscy słyszeliście o wydajności konsoli na poziomie 10,28 teraflopa dla PlayStation i 12,15 teraflopów dla Xboxa Series X. Tutaj sprawa wydaje się być jasna, że konsola Microsoftu jest wydajniejsza, bo istnieje takie prawo fizyki, które potwierdza, że nawet kiedy Xbox jest wolniejszy od Sony, to i tak wychodzi na to, że jest wydajniejszy. Jakaś taka dziwna ta nauka, no ale jak już zagłębiamy się w tą kwantową tutaj spiralę naukową, no to już tutaj niestety takie zawirowania się pojawiają, że ciężko tutaj to racjonalnie wytłumaczyć. Po prostu nasza wiedza jest jeszcze zbyt ograniczona i zbyt mała, żeby te zagadnienia wyjaśnić. Jednak pomijając tą całą fizykę kwantową, to nie wszystko jest takie proste, gdyż w przeciwieństwie do Xboxa konsola Sony działa ze zmienną częstotliwością. Oznacza to, że jej wydajność będzie osiągać 10,28 teraflopów tylko w idealnych warunkach, w większości scenariuszy niestety będzie niższa. Wszystko to za sprawą tego, że konsola dopasowuje zegar do obciążenia, a dodatkowo jeszcze dzieli dostępną energię pomiędzy procesorem a procesorem graficznym. Te technologie nazywają się odpowiednio Variable Frequency oraz Smart Shift. Ta pierwsza odpowiada za dostosowywanie zegara pracy danego układu, czy to CPU, czy GPU, w zależności od zapotrzebowania gry. Ma to sprawić, że przy dobrej interpretacji ilości FPS-ów będzie stabilizowana niejako sprzętowo poprzez dynamiczne dobieranie wydajności konsoli. Oczywiście, jeśli wszystko dobrze zadziała, będzie to świetna opcja, która zapewni nam rozgrywkę bez przycięć oraz skoków FPS-ów. Jeśli jednak nie zadziała, to nie będzie aż tak dobrze. Lub programiści nieudolnie zastosują tą technologię, to możemy mieć niezłego babola, który sprawi więcej problemów niż na dobrą sprawę korzyści. Okej, ale przecież praktycznie wszystkie obecne sprzęty działają ze zmienną częstotliwością, jednak gracze wiedzą, że nie zawsze zmiana taktowania jest niezauważalna i w niektórych konstrukcjach można odczuć przejście na wyższą wydajność. Dobrze, ale załóżmy, że wszystko będzie super, że wszystko będzie pięknie, gładko, cacy i w ogóle i zmienna częstotliwość pozwoli nam na chłodniejsze konsole oraz mniejszy pobór energii i tutaj właśnie przychodzi ta druga część, czyli właśnie przechodzimy do energii. A jak się okazuje, w konsoli może jej zabraknąć, gdyż sam Mark Cerny stwierdził, że w momencie, gdy w konsoli maksymalnie obciążymy CPU oraz GPU, możemy się spodziewać obniżenia zegarów pracy dla obydwu układów. A wystarczyło zrobić konsolę na siłę i byłoby po problemie. Podłączylibyśmy do takiego mocniejszego zasilania i tam u sąsiada czy gdzieś tam by zgasło światło, a poza tym my byśmy się tutaj nie musieli niczym przejmować i na maksa eksploatowalibyśmy nasze konsole. Za tą sytuację odpowiada system Smart Shift, który pozwala na przekierowywanie energii między procesorem a układem graficznym. Jest to oczywiście idealne rozwiązanie, ale do laptopów, gdzie bardzo często jesteśmy ograniczeni mocą zasilacza i tego typu zabiegi pozwalają nam wyciągnąć maksimum z całego sprzętu. Ale ja jeszcze nie byłbym sobą, jak nie dolałbym oliwy do ognia i mówimy tutaj o małych laptopach, gdzie praktycznie wiadomo, że z tym zasilaczem różniej bywa, nie? Bo to jest mobilny sprzęt często i potrzebujemy go gdzieś tam przemieścić, ale jak patrzę na PlayStation 5, to podejrzewam, że mogliby tam jeszcze z 4 zasilacze włożyć i to jeszcze jakie porządne, bo te gabaryty konsoli są po prostu tak pokaźne, że tak naprawdę oszczędzanie na, nie wiem, miejscu w przypadku tej konsoli wydaje się abstrakcyjne, chyba że po prostu nie mieli pomysłu na to i stworzyli tak wielką konsolę i tak naprawdę nie wiedzieli tak, jak tutaj do tego podejść tematu. Jednak w konsoli jest to przynajmniej dziwne, gdyż moc zasilacza powinna być wystarczająca, aby w pełni zasilić cały układ. Znaczy oba układy. Tutaj jednak Sony miało inne zdanie i w przyszłości przy bardziej wymagających grach twórcy mogą spotkać się z faktem, że trzeba coś ograniczyć i będzie to albo CPU, albo GPU. Ale żeby nie było, Sony nie we wszystkich aspektach się ogranicza, bo przecież w przypadku rozmiaru konsoli widać, że tutaj nie szczędzono środków. Nawet może było takie stwierdzenie: nie przejmujcie się, Im więcej, tym lepiej. I jeszcze żeby była ciężka. Tak, żeby tak porządnie na taką drogą konsolę się tak prezentowała. I tutaj miód na nasze serduszka. Oczywiście dlatego, że w przypadku konsoli Microsoftu taktowania są stałe i nie ma mowy o scenariuszu, gdzie w konsoli brakuje mocy. Dodatkowo Sony twierdzi, że dzięki wyższemu zegarowi pracy rdzeni w konsoli PlayStation konsola ma być bardziej sprawna i jak to nazwali, zwinna. No na przykład słoń taki, czy nosorożec. To one na przykład są szybkie, wbrew pozorom. A mniej więcej są rozmiaru konsoli PlayStation 5, więc no coś w tym może być na rzeczy. Chodzi oczywiście o fakt, że posiadamy wprawdzie mniej układów obliczeniowych, ale za to szybszych, co niby miałoby sprawić, że w niektórych scenariuszach konsola miałaby sobie radzić lepiej od konkurencji. Tylko że komputery uczą nas, że praktycznie zawsze większy układ jest lepszy i żyłowanie słabszego przynosi zazwyczaj jedynie marnowanie energii oraz pracę układu poza najbardziej optymalnymi i efektywnymi parametrami. I tak to też wygląda, że później dostajemy informację, o co wy bredzicie, że przecież to tak nie jest, że to inaczej, że wy się nie znacie. No fakt faktem się nie znamy, ale praktyka jednak troszeczkę nam tutaj i historia obrazuje temat. Tak więc konsola posiada coś w stylu trybu turbo, jednak odnosi się on do maksymalnych zegarów pracy, które Sony podało w specyfikacji. Tym razem więcej nic z konsoli nie wyciągniemy, a nawet będzie problem osiągnąć to, co zadeklarował nam producent. No nic. Nie znaleźliśmy informacji na temat tego, jak konsola zachowa się przy przegrzaniu. Z jednej strony Sony zapewnia, że temperatura nie będzie brana pod uwagę przy ustalaniu taktowania układów, z drugiej jednak nasuwa się pytanie, co zrobi konsola, gdy zacznie się przegrzewać. I nie, uprzedzam, nie uruchomi turbinowego, magicznego układu chłodzenia, który w momencie zniweluje temperaturę tutaj do 0 stopni, a nawet do zera absolutnego, po to, żebyście mogli dalej czerpać przyjemność z rozgrywki na waszej ulubionej konsoli. Wychodzi na to, że po prostu przerwie nam rozgrywkę, a to w przypadku najbardziej wymagających tytułów oraz nowych rewizji konsol, gdzie zmniejszono masę chłodzenia blisko o połowę, może sprawić, że gdy już w naszej konsoli sprzęty nabiorą odpowiednią ilość kurzu, możecie zacząć widywać komunikat ostrzegający dotyczący temperatury.
No bo to tak jest, że jak ta konsola u was się zadomowi, to ona sobie tak zbiera ten kurz, takie ciepełko, żeby czuć bardziej i żeby wam tak raźniej było. No i ona powinna być przygotowana na to, że ona się będzie z wami tutaj asymilować i adaptować. To ostatnie to jednak nasze domysły i jeśli uda nam się zgłębić temat, to tutaj z pewnością do was wrócimy ze szczegółami. Jednak no, jakby nie patrząc, dużo budzi emocji PlayStation 5 i nie podlega dyskusji, że pewne ich zagrania, czy też decyzje, może bardziej tak to określę, no nie są jakby do końca dla nas zrozumiałe. Być może jest w tym jakaś metoda, aczkolwiek dużo kroków, które są podejmowane, mogą przynieść negatywne efekty długofalowe, ale tak jak mówiliśmy, są to tylko nasze tutaj luźne dywagacje i będziemy tutaj, gwarantujemy Wam, badać ten temat, aby móc Wam to dokładniej objaśnić i też może rozwiać nasze obawy, bo nie ukrywamy, że jednak wolelibyśmy, żeby zawsze spełniały się scenariusze idealne, ale no niestety w życiu tak jest, że nigdy nie może być tak, że będzie zawsze idealnie. No i w przypadku PlayStation 5 mogą różne tutaj te czynniki nastąpić, a wiemy, że często pojawiały się różne tematy związane w poprzednich generacjach z konsolami. Tu nie tylko mowa oczywiście o PlayStation, ale po prostu sprzęty w przypadku tutaj no tak zwanych oszczędności na tym, gdzie nie powinno się tego dokonywać, zawsze przynosiły efekt, na którym niestety, ale finalnie kto cierpiał? No oczywiście my, konsumenci, i nie będę tutaj wskazywał, ile konsol PlayStation 3 już w pierwszych rewizjach, tych oczywiście z czytnikiem kart pamięci, już leży po prostu jako uszkodzone, które po prostu konsole wyzionęły ducha, czy też ile Xboxów mamy z czerwonym ringiem śmierci tak zwanym i niestety to są właśnie konsekwencje, że tutaj gdzieś zaoszczędzono, tu czegoś nie dopilnowano i zakładano, a będzie idealny scenariusz, nic się nie stanie. No i nie stało się, jak widać. No. A jakie jest wasze zdanie? Czy ostatnie decyzje Sony są waszym zdaniem słuszne, czy jednak cięcie kosztów na tak istotnych elementach nie powinno mieć miejsca? Dajcie znać w komentarzu.
A jeżeli macie ochotę na więcej materiałów poświęconych konsolom, czy też PC-tom, na kanale jest sporo materiałów poświęconych właśnie aktualnej generacji, poprzednich generacjom, czy też właśnie tematyce PC-towej. A jeżeli jeszcze macie ochotę na luźne gadki, to wbijajcie na Discorda, panuje tam naprawdę spoko atmosfera i można na luzaku pogadać, a link do kanału macie oczywiście pod filmem, także bardzo serdecznie Was tam zapraszamy. No a my co? Widzimy się w kolejnym materiale i będzie to najbliższy piątek o bliżej nieokreślonej godzinie, ale będzie punktualnie. Tak więc do zobaczenia, moi mili, do widzenia, dziki.